Ograniczenia mojego języka są ograniczeniami mojego świata. Żeby je usuwać, w szkole podstawowej w Liszynie po raz szósty odbył się konkurs Let's Read. W tym roku wzięło w nim udział pięć szkół ze Słupna, Liszyna, Święcieńca, Rogozina oraz Blichowa.
Jest to szósta edycja konkursu językowego Let's Read. Konkurs adresowany do czwartoklasistów, który ma na celu przede wszystkim rozwijanie kompetencji posługiwania się w języku obcym. W tym roku pięć szkół bierze udział w tym konkursie. Uczniowie mają za zadanie najpierw dokonać autoprezentacji, następnie wysłuchać tekstu i wykonać zadania, y, uzupełnić test zadaniami zamkniętymi, a na koniec jest konkurs pięknego czytania w języku angielskim.
Młodzież z zadaniami poradziła sobie znakomicie. Konkurs wygrali uczniowie ze szkoły w Słupnie, drugie miejsce zajęli ze szkoły w Liszynie, trzecie ze Święcieńca. Pozostałe placówki otrzymały wyróżnienia. Wszystkim gratulujemy.
Świetnie sobie radzą z językiem angielskim. Naprawdę ten poziom nawet w czwartej klasie jest już bardzo wysoki. Dzieci porozumiewają się, często porozumiewają się już w rodzinach, porozumiewają się ze swoimi znajomymi, także naprawdę widać rzeczywiście z roku na rok, że ten poziom jest nawet w, na obszarach wiejskich bardzo, bardzo wysoki.
Konkurs organizują wspólnie Szkoła Podstawowa w Liszynie oraz Szkoła Podstawowa w Święcieńcu. Patronami konkursu byli Marcin Zawadka, wójt gminy Słupno, Starostwo Powiatowe w Płocku oraz Kuratorium Oświaty w Płocku.
Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy. Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy.